Ach, jesteśmy, jest środa, środa rano, jedenastego czerwca. Ładny dzień się zaczął. Jesteśmy w takiej południowym Etobicoke, w takiej tu starszej dzielnicy Etobicoke. Taka kiedyś to była taka robotnicza jakby dzielnica, może taka niższa klasa średnia, coś takiego. Nie było tu żadnych takich pałaców, a teraz tak powoli zaczynają, yy, zaczynają to rozbierać, co po niektóre tutaj, no co po niektórych ulicach zaczynają to rozbierać i budować nowe duże domy. Yy, jak widzicie, tu się kończy akurat ta, ta, ta dzielnica miesz-, mieszkalna i tu zaraz na skrzyżowaniu, gdzie widzimy po drugiej stronie jest więcej biznesowych rzeczy, ale widzieliście tutaj, o czym mówiłem wcześniej, duża część miasta, prawie czterdzieści procent miasta jest pod, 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 pod parasolem drzew. Tutaj po prostu jest bardzo zielono, naprawdę bardzo zielono. No niestety tylko to widać od wiosny do początku zimy, do powiedzmy końca jesieni. Jesień jest bardzo ładna, tutaj ładniejsza niż od wiosny w sumie, bo wiosny prawie nie ma. Natomiast jesień, jesień jest dosyć długa i, i czasami jest przyjemnie i ciepło i są piękne kolory wszędzie, gdzie się pojedzie, także jest dosyć przyjemne. Więc ładny początek dnia. Życzę Wam miłego dnia także.